No powiem tak, dawno tego nie było, żebym jechał pociągiem i pracował z formą bębna podczas pracy. Było kiedyś dawno, dawno temu, powiem wam, z trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści lat temu takie historie się działy. I, po, i powrótka. I na powrót, czy jak to tam zwał po ludzkiemu. Pamiętam, to było tadach, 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 a tu tadach, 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 tadach. A tam w głowie mojej non stop formy, a to basy, a to trąby, a to cudawianki nie widać smyczki, piana, pienia, śpiewania i tak dalej i tak dalej. Uspokaja się, zwalnia. Jedziemy, jedziemy i oddychamy, dzieciaki. Miłego.